Siemanko ludzie. <clears throat> Chciałem was zaprosić na testowy serwer. Tu macie I P, tu macie I P. Testowy, no pięcioslotówka jak widać, bo wzięliśmy go sobie. Zrobię dzień. Czy zrobię, żeby nie padało. Ech. Dobra. Wzięliśmy go sobie, aby, no, aby przetestować tą najnowszą wersję, nie? To jest jeden osiem, jak widać. To jest czysty po prostu serwer. Widać, jak trochę ja tu mam. Makita miał domek gdzie indziej, ale, ale się przeniósł do nas. I, i tu ma też ktoś od nas domek. To sobie zostawił skrzynkę. Ja kiedyś mu odkopię. <laughs> I zobaczcie, jaki jest debilny enchant tutaj. Wrzucacie to i macie na przykład, piszę wam jaki jest ten. I zawsze wam się taki sam trafi. Jak odświeżycie nie wiadomo ile razy, to cały czas wydajność. I musicie za lapis, kurde, to dawać. Tyle ile leveli, tyle lapisu. No to jest moim zdaniem trochę lipne. Ale co ja tam wiem, nie? No i zapraszam was na ten serwer. Pięcioslotówka, no jak mówię, to jest tylko tak do testu. On jest trzydzieści dni, więc może później z Makitą coś na nim nagramy. Makitą M C. Ja tu właśnie domek mam zamiar ukończyć. I to jest taki serwer, no, żeby sobie pograć, zbudować domek, może jakieś P V P, jak się ktoś z kimś zgada. Taki przyjazny bardziej, że wszyscy ze sobą. My chcieliśmy tutaj w ogóle miasteczko takie wybudować, ale no, trzech nas jest, czterech nawet. Zanim się wszyscy zbiorą, to, to te, no to chwilę potrwa, nie? Ogólnie muszę tu krówki doprowadzić. I tak trochę skóry mam. Tutaj ten cave jest tak już zlutowany, że masakra. Yy, no. No i chyba tyle. Co? A. Muszę inne drzwi sobie wstawić, bo to są do dupy. Muszę tutaj ten, jakąś ścieżkę zrobić. Yy, no, tyle. Wiecie, ile się naszukałem tego drzewna, drzewna, drewna akacjowego, tych desek? Boże. Boże, tyle mapy zrenderowałem. A, a tutaj jest fajne miejsce na enchant. Ale jeszcze nie mam enchanta. W sumie tutaj dam te deski.
Dobra, ja to szybko wam zrenderuję, wrzucę. No i widzimy się może już na serwie, nie? Serwer jest cały czas online. Ym, oczywiście jeśli ktoś będzie grifował, nie wiem, zabijał tak bez powodu jakiś, nie wiem, new, newbie, czyli tych nowicjuszy, co wbiją, no to oczywiście zrobi whitelistę i będzie trzeba się zapisywać, więc lepiej nie trollować, tylko grać sobie normalnie tak, takie jak jest przekazanie serwera, no. Żeby każdy sobie zagrał tak jak chce i wybudował sobie ten domek i no. No to cześć, trzymajcie się. Na razie. I właśnie, patrzcie na to. Jak są serwery non premium, to wszyscy mają takiego skina na jeden osiem. Nieważne, czy ktoś ma premium, czy nie. Siemka.